Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język systemu w telefonie Realme czternaście T. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki System i aktualizacja. Wybieramy język i region, następnie edytuj i tutaj możemy dodać język do telefonu. Możemy go od razu ustawić jako aktywny, jeżeli wybierzemy tak. Możemy, jeżeli wybierzemy nie, wtedy dodamy go do listy. Jeżeli wybierzemy anuluj, no to nic się nie stanie. Więc jed-, z jednym językiem wybierzmy sobie, żeby się dodał do listy i on się dodał do listy. Możemy go przesunąć, aby ustawić go jako aktywny i wtedy wybieramy zmień. Jeżeli nie znamy języka i przestawimy sobie język, który byśmy chcieli dać, wtedy ta czerwona opcja to zawsze jest opcja zmiany języka na domyślny. A jeżeli chcemy dodać od razu jako aktywny język, wybieramy sobie tak samo opcję tak. No chyba nie trafiłem. A nie, trafiłem, dobrze. Nie. To przepraszam, jeszcze raz. O. I język ustawił się jako aktywny. I jest. A jeżeli chcemy zmienić znowu na jakiś inny, wybieramy czerwoną opcję. Jeżeli wybierzemy tę niebieską, wtedy po prostu anulujemy wybór. Możemy też sobie nacisnąć, aby zmienić na język główny. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!